Cześć, to znowu ja, Krzysiek z clever B i witam Ciebie serdecznie na kolejnym odcinku mojego kursu o, dotyczącego Power B I i stworzeniu Twojego pierwszego raportu w tym właśnie narzędziu. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę dłużej o imporcie danych i sposobie, w jaki te dane można zaimportować i co z nimi można przy tym imporcie zrobić. Zacznijmy może od e, otwarcia tego pliku, na którym ostatnio pracowaliśmy. E, I skoro o imporcie danych mowa, kliknij tutaj sobie pobierz dane. Wrócimy do okna, które mieliśmy już na samym początku, mianowicie okno pobierz dane. I tak, skupiliśmy się tutaj na skoroszycie programu Excel. Dzisiaj coś więcej tutaj porobimy. Przede wszystkim tutaj, zobacz, po lewej stronie masz poszczególne konektory, tak, typy konektorów. Możesz zaimportować pliki, czyli to jest najbardziej oczywiste, pliki, które są gdzieś umieszczone, możesz je zaimportować do modelu. Najczęściej będziesz korzystać pewnie ze skoroszytu programu Excel lub plików tekstowych C S V. Bazy danych. Też rzecz dosyć oczywista, no tutaj jest dosyć szerokie spektrum tych baz danych, do których możesz, możesz się połączyć. Jeżeli chodzi o bazy danych, no to oczywiście tutaj jeszcze dojdzie nam jedna fajna rzecz w tym wszystkim, mianowicie połączenie Direct Query, o którym opowiem kilka słów za dosłownie parę minut. W zakładce Power Platform, czyli zestawy danych, przepływy danych już opublikowane w Power B I Service. Ażurowe, no to, no to też Microsoft Azure. Pewnie, pewnie najczęściej będziesz korzystać z bazy S Q L-owej. Usługi online. Tutaj jest, jest to całkiem, całkiem ciekawe, ponieważ spójrz tutaj. Możesz podłączyć się bezpośrednio do Google Analytics. Jeżeli masz stronę internetową, masz poprawnie skonfigurowanego Analyticsa, możesz bezpośrednio do niego się podłączyć. Możesz sobie przygotować swój własny, swój własny raport.
I też są tutaj inne, tak, inne softy, z których, tak jak mówiłem na początku, być może korzystasz. <clears throat> Na pewno, na pewno, jeżeli zajmujesz się programowaniem, zainteresuje Cię e, chociażby, chociażby GitHub. I w zakładce inne e, są wszystkie pozostałe, tak, e, z internetem na czele. E, internet, czyli też będziesz z tego korzystać, też jest to możliwość podłączenia się do źródeł, które są w internecie, do plików, które są bezpośrednio w internecie, czy też do um, pobierania danych um, z internetu, ze stron internetowych. Kolejna ciekawa rzecz to jest puste zapytanie. Jeżeli poznasz język M, będziesz mógł napisać sobie swój własny konektor, będziesz mógł połączyć się z jakimkolwiek źródłem danych. Także tu, to jest, to jest tutaj najprostsza rzecz z możliwych. Nie ma co, nie ma co kombinować, nie ma co um, zagłębiać się bardziej. Na pewno jeżeli będziesz któregoś z, z tych konektorów potrzebować, dojdziesz do tego, co i jak z tym zrobić. O czym chciałbym chwilkę dłużej porozmawiać, to podłączenie się do baz danych. Przygotowałem taki bardzo szybki, bardzo prosty, bardzo prostą bazę danych, akurat ażurową. Podłączmy się do niej, kliknij połącz, wpisujesz tutaj nazwę serwera i użyjmy trybu Direct Query. Czym różni się tryb Direct Query od trybu import? W przypadku trybu import dane, które pobierasz, są pobierane na maszynę, tak, są cały czas w tym modelu, w tym raporcie, który tutaj tworzysz. W przypadku trybu Direct Query one nie są importowane, jest tworzone połączenie bezpośrednie między, między Twoim raportem a bazą danych i te dane są pobierane bezpośrednio z bazy. Obie, obie opcje mają swoje plusy, mają swoje też niewątpliwie minusy. Co musisz wiedzieć? Tryb import będzie szybszy dla raportu. Tryb Direct Query pozwoli na zachowanie, na utrzymanie najbardziej aktualnych informacji w raporcie.
W jaki sposób rozróżnić co, gdzie i co i jak, z czym jak połączyć się? Taki najprostszy, najszybszy wskaźnik to jest to, czy to są dane, które są, które podlegają zmianie na bieżąco, czy nie. Takim prostym przykładem będzie, będzie w przypadku chociażby sprzedaży sklepowej, detalicznej. Jeżeli mamy transakcje, które odbywają się regularnie, szybko, wiele razy dziennie, te wartości się zmieniają, tak? Tryb Direct Query będzie jak najbardziej zasadny, przynajmniej do pewnego momentu. Dobra, bo zaczynam, zaczynam tutaj kombinować. Przejdę do tego jeszcze, jeszcze w kolejnych odcinkach. Na razie zapamiętaj, że tryb import jest dla dużych zestawów danych, które stosunkowo rzadko się zmieniają. Tryb Direct Query dla zestawów danych mniejszych z częstym, z częstym odświeżaniem. Dobra, kliknijmy, wybierzmy tutaj w tym przypadku Direct Query, kliknijmy OK. Niestety ten serwer, który tutaj, który tutaj widzisz, nie będziesz mieć do niego dostępu, a stworzyłem go tylko dla celu tej prezentacji. Kliknij OK. I teraz jak się połączyć z tym serwerem? No też, no to, to zależy od tego, w jaki sposób jest to uwierzytelnianie na serwerze włączone. Tutaj akurat nie, nie robiłem jakichś szczególnych reguł. Proste logowanie za pomocą hasła o, o użytkownika i hasła. Łączymy się i masz do wyboru na danym serwerze tabele, które, bazy danych, tabele, do których możesz się podłączyć. Tutaj akurat zaimportowałem sobie dosłownie jeden do jednego naszą, naszą, naszą bazę danych, naszą tabelę z transakcjami. Załadujmy to. Ok.
Dobra, mamy transakcję, transakcję dwa. Jeżeli klikniesz przekształć dane, ee, transakcję dwa. Ee, jeżeli klikniesz przekształć dane, ee, zobacz sobie tutaj w źródło, kliknijmy. Jest, jest ta nasza baza, baza danych. E, jak widzisz, jest tutaj pierwszy rząd pusty. Co się stanie, jeżeli usuniemy pierwszy wiersz? Nie. O, widzisz, ten krok powoduje utworzenie zapytania, które nie jest obsługiwane w trybie zapytania Direct Query. Tutaj masz e, kolejne ograniczenie Direct Query, mianowicie e, edytor, e, edytor Power Query będzie bardzo, w bardzo ograniczonym zakresie przydatny. Dobra, także to chciałem Ci, chciałem Ci pokazać. Wróćmy sobie do naszego raportu i pokażę Ci teraz jeszcze jedną rzecz, mianowicie jeżeli w tym, w tej tabeli zaimportowanej z S Q L-a, spójrz, widzisz? Tutaj mamy transakcje zaimportowane, tutaj mamy transakcje Direct Query. Za pomocą tej ikonki, tutaj, tutaj są różne ikonki, te ikonki e, pozwalają na szybką identyfikację źródła danych. Em, I teraz, e, co możesz stąd zrobić? Patrz, masz tryb przechowywania. E, jest tutaj tryb Direct Query. E, w bardzo prosty sposób możesz ten tryb zmienić na importuj. OK. E, właśnie, to jest, to jest ten komunikat, o którym chciałem e, porozmawiać. E, w momencie, kiedy zmienisz tryb przechowywania na import, e, nie powrócisz już do Direct Query. Także jeżeli kiedyś będziesz potrzebował, będziesz rozważał w ogóle taką opcję, dobrze przemyśl, czy ona będzie miała sens. Dobra. Przejdźmy dalej. Jeszcze jedną rzecz, jeżeli chodzi o źródła danych, chciałbym Ci teraz pokazać. Mianowicie, zdarza się czasami tak, że pracujesz, tworzysz raport na źródle danych, które otrzymałeś od klienta.
W momencie, oczywiście te dane są aktualne na moment, w którym został dany plik wygenerowany. Dostajesz ten plik jutro, pojutrze, za tydzień, za miesiąc te dane już są nieaktualne. Dostajesz od klienta aktualizację, dostajesz nowy plik z danymi. Teoretycznie mógłbyś oczywiście zmienić nazwę tego pliku na taką, która jest w tym pliku, który dostałeś na samym początku. Zamienić jeden plik z drugim, tak, i te dane się odświeżą. Oczywiście można tak zrobić, ale można też mieć oba pliki i po prostu przełączyć to źródło danych na to, z którego będziesz korzystać. W jaki sposób to zrobić? Znowuż przejdźmy do edytora Power Query i mamy tak, mamy ten nasz plik. Chcemy zmienić, chcemy go zmienić na inny plik. Kliknij tutaj źródło, tę małą ikonkę z kołem zębatym i widzisz ścieżkę, ścieżkę pliku. Wystarczy, że klikniesz przeglądaj, wystarczy, że wybierzesz nowy plik i to już się wtedy zadzieje. Także też nic skomplikowanego, bardzo prosta, bardzo prosta rzecz. Dobra, także, także to byłoby, to byłoby na tyle. W następnym, w następnym naszym spotkaniu porozmawiamy już sobie dalej o imporcie danych, dalej o tym, co z tymi danymi się dzieje. Do zobaczenia i jak zwykle baw się dobrze.